Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg, czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie?
Co to znaczy modlić się zawsze i nie ustawać? Co to znaczy, że modlitwa powinna być nieustanna? Modlitwa ta nieustanna to jak proszenie tej ubogiej wdowy wobec kogoś, kto ma władzę. Widzimy tutaj przypowieści niesprawiedliwego sędziego, który się Boga nie bał i z ludźmi się nie liczył. I dzisiaj też tacy sędziowie mogą się zdarzyć. Ale z powodu naprzykrzania się tej wdowy, z powodu, że ciągle przychodziła i prosiła: stań mojej w obronie, obroń mnie przed moim przeciwnikiem, taka kobieta została w końcu wysłuchana. Bóg jest sprawiedliwym sędzią. Bóg jest wrażliwy i dlatego staje w obronie szybko, natychmiast, prędko weźmie w obronę. Zauważmy, że to słowo obrona pojawia się w tym krótkim fragmencie aż 4 razy. Gdy coś w Piśmie Świętym pojawia się 2 razy, to jest jakby podkreślone. Tak jak święty Paweł mówi, radujcie się w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się, żeby to słowo podkreślić. A dzisiaj to podkreślenie jest podwójne. Nie tylko raz, ale jakby 2 razy. Słowo obrona. I my, przyjmując Bożą obronę, poprzez to, że prosimy, obroń mnie. Zobacz, Panie Jezu, jak jestem kuszony, zobacz, jak mnie zły duch poniża, jak upadam. Obroń mnie, zobacz, przyjdź mi z pomocą, ratuj mnie. I dniem, i nocą. Kiedy o to proszę, każde bicie z mojego serca woła: zmiłuj się nade mną grzesznikiem.
Tak jak w tej książce opowieści pielgrzyma, jak ten pielgrzym wędrował i szukał odpowiedzi, jak można się nieustannie modlić. Właśnie modlić się tym pragnieniem. Panie Boże, zmiłuj się nade mną grzesznikiem, zmiłuj się nade mną, obroń mnie. Nie chcę wracać do tych swoich grzechów. Chcę się zupełnie od nich odciąć. To jest takie wołanie i takie natarczywe. Nie takie klepanie tylko słów bezmyślnie, ale właśnie takie całym sobą chcę, żeby Bóg przyszedł mi z pomocą. Chcę się oprzeć na Nim, oprzeć swoje życie. I taka głęboka, pełna takiej zawierzenia modlitwa rodzi wiarę. Bo co to znaczy wierzyć? To znaczy zawierzyć. Zawierzyć Bogu, Jego Słowu, Jego obietnicy. Dzisiaj Pan Jezus daje nam obietnicę, że Bóg prędko przyjdzie z pomocą. Nie będzie zwlekał. Tylko potrzeba z naszej strony takiego pukania, takiej właśnie otwartości serca. Ale społeczeństwa syte, takie najedzone, takie, które mają wszelkiego rodzaju zabezpieczenia w swoim życiu, takie osoby w tych społeczeństwach przestają myśleć o Bogu. Zadają sobie pytanie, a po co mi Bóg? Ja sobie sam stworzę lepsze życie, niż Pan Bóg by mi wymyślił. Sam będę dla siebie Bogiem. Sam ustanowię to, co mi będzie służyło. Jeden z rodziny Rockefellerów, bardzo bogaty, powiesił sobie nad łóżkiem, zamiast obrazu Pana Jezusa, czy zresztą jako Żyd to może żadnych obrazów powinien nie wieszać, ale on powiesił $1 i mówił do tego dolara zawsze wieczorem: byłeś moim pierwszym dolarem i dzięki tobie mam następne. Dziękuję ci. <laughs> Oddawał cześć temu dolarowi. Ale w końcu zmarł. Jego los jest bardzo smutny. Ten dolar przecież nie zbawia. Co z tego, że przeszczepił 6 serc, że żył ponad 100 lat i tak zmarł. Zabieramy ze sobą z tego świata przede wszystkim takie oparcie się na Bogu i Jego miłość. To z tej miłości będziemy sądzeni, bo po czym poznać, że wiara jest wiarą prawdziwą? Bo przecież demony wierzą i demony są w piekle, nie są w niebie. Więc jak rozróżnić wiarę demonów od wiary tej, która prowadzi nas do nieba? Bo może się okazać, że Pan Jezus właśnie będzie szukał tej prawdziwej wiary. Spotka ludzi, którzy się będą deklarować, ja jestem człowiekiem wierzącym, nawet praktykuję, ale moje uczynki o tym nie świadczą. Bo święty Jakub napisał, mówisz, że wierzysz, ale demony też wierzą i drżą, ale są nieposłuszne.
Prawdziwa wiara rodzi miłość, a miłość prowadzi do służby. Tam sprawdzamy naszą prawdziwą wiarę. Czy potrafimy rezygnować ze swojego czasu, swojego życia na rzecz osoby, która jest w potrzebie, której przychodzę z pomocą. Właśnie staję w jej obronie. Również wiara wyraża się przyznawaniu się do Chrystusa. Jeden z księży zadał mi pytanie, czy Bóg jest tak słaby, że potrzebuje obrony? Po co w ogóle nam apologetyka? Po co są apologie? Po co ta obrona? Lepiej dialogować. Bo tak naprawdę Bóg rzeczywiście jest wszechmocny, silny i nie trzeba go bronić. Natomiast bronić trzeba naszej wiary. Wiara często jest bardzo słaba, bardzo chwiejna, jak ten knotek tylko, który się tli, łatwo można go zgasić. Dlatego potrzebujemy osłony, obrony i potrzebujemy pomocy z wysoka. I sami potrzebujemy, żeby się zaangażować w obronę wiary. Bo jeżeli nie bronimy naszej wiary, to ta wiara zaczyna być prześladowana. Święty Jan Paweł II powiedział, że prawda, której się nie broni, zaczyna być prześladowana. Dlatego potrzebujemy przede wszystkim dawać świadectwo. Obrona wiary będzie polegała na dawaniu świadectwa, na tym przyznawaniu się do Chrystusa, na tym też rezygnowaniu z tego, że mogę przez to coś stracić. Nie tylko czas, nie tylko pieniądze, ale mogę w ogóle stracić nawet życie, czego przykładem jest ksiądz Jerzy Popiełuszko. Obrona wiary to jest nasze zadanie. Warto sobie zadawać pytanie, kiedy się robi rachunek sumienia, jak dzisiaj, pod koniec dnia, jak ja dzisiaj obroniłem swoją wiarę. Jak stawałem w obronie wiary w Chrystusa jako jedynego Pana i mojego Zbawiciela. Czy w tym sferze wewnętrznej, czy broniłem wiary przed grzechami, przed pokusami, które przychodziły, ale też z zewnątrz, przed różnymi atakami na Chrystusa, na Kościół, na dobre imię Kościoła rzymskokatolickiego, na dobre imię także naszej ojczyzny, Polski, bo to też jest wyraz wiary. Jeżeli kocham Boga, to Bóg dał mi w darze moją ojczyznę. Ja jej sobie nie wybierałem, przyszedłem na świat przez to, że mnie rodzice zrodzili, przez to, że Bóg akurat w tym kraju, w tym narodzie mnie powołał do istnienia. I przykazanie czci ojca swego i matkę swoją też wyraża się w miłości do ojczyzny i w obronie właśnie dobrego imienia naszego narodu, Polski. Dlatego też łącząc wyznawanie wiary razem z wyznawaniem też miłości do ojczyzny, zaproszeni jesteśmy do bycia takimi rycerzami. Rycerz to ten, który broni dobrego imienia swojej wybranki. Można przyjąć za swoją wybrankę Najświętszą Maryję Pannę, Matkę Kościół, ale także Ojczyznę. Pomyślmy dzisiaj, jak dzisiaj będziemy bronić dobrego imienia naszych wybranek, tych, których Pan Bóg nam dał w darze, i jak będziemy przyznawać się do Chrystusa. Żyjemy w czasach, kiedy Pan Jezus mówi, że tu właśnie z Polski ma wyjść ta iskra, która przygotuje na Jego ostateczne przyjście. Widząc na zachodzie tyle burzonych kościołów, przeznaczanych również budynków kościelnych na zupełnie inne, świeckie, czasem bluźniercze cele, musimy sobie uświadomić, że ta iskra ma zapalać, ma po prostu też powodować, że zapali się więcej wiary. Dlatego potrzebujemy bycia razem. Bo jeżeli iskra zostanie sama i nie rozpali wielkiego ognia, to przyjdzie powiew mody, ducha tego świata i zgasi tą małą iskierkę. Będzie króciutka, jak ułamek sekundy. Natomiast jeżeli rozpali się ogień, rozpali się wielkie ognisko, kiedy będzie tam wiele płomieni, to kiedy przyjdzie ten powiew ducha tego świata, to nie będzie zgaszony ten ogień Bożej miłości, Bożej wiary. Nastąpi wtedy jeszcze większe rozpalenie. Czego przykładem były pierwsze wieki prześladowań chrześcijan, gdzie pomimo tego, że ich prześladowano, to tym bardziej się jeszcze rozpalali Bożą miłością, jeszcze więcej było chrześcijan, aż w końcu chrześcijaństwo się rozszerzyło po całym świecie. Dzisiaj samych katolików jest 1 300 000 000. I to jest zadanie dla nas, żebyśmy również zapalali tych, którzy jeszcze nie są zapaleni ogniem Bożej miłości. Również w Kościele mogą być to katolicy, mogą być to nawet praktykujący, ale bez tej Bożej miłości. Czy Syn Człowieczy, gdy przyjdzie, znajdzie wiarę, taką prawdziwą wiarę, nie jej imitację? Czy znajdzie ludzi prawdziwie wierzących i oddających chwałę Bogu i liczących, opierających się na Bożej pomocy? Czy umiemy tak właśnie bronić naszej wiary, żeby pokazywać, jak sami opieramy się na Bożych obietnicach, na Bożym Słowie? Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.